Wybierz Pafi Porta, klucz do bezpiecznego i stylowego życia. www.pafiportadrzwi.pl. Jesteśmy na oficjalnym media treningu przed galą KSW Epic. Z nami zawodnik KSW Marcin Held. Marcin, co dzisiaj tu porabiasz? Walka czy w jakimś innym celu jesteś?
Cześć, witam wszystkich. No dzisiaj będę ekspertem w studiu, będę komentował, coś tam się wypowiadał. Niestety nie zawalczę, ale mam nadzieję, że kiedyś na takiej gali zawalczę, bo pomysł zorganizowania takich gal KSW Epic bardzo mi się podoba. No i chętnie bym kiedyś tutaj zawalczył. Czy to właśnie w formule grapplingowej, tak jak teraz słyszałem, że będzie tam jakaś walka, to akurat będzie MMA takie w kimonie, ale to też jest bardzo ciekawy format, więc no chętnie bym czegoś takiego spróbował. Albo typowo grapplingowa walka, może jakaś stójeczka, może jakiś boks, kickboxing, bardzo chętnie.
No ja właśnie mówię, tutaj z Piotrem Kasprzakiem miałbyś fajne pole do popisu, kimona. Walka niech będzie już na zasadach MMA, ale w kimonach możecie używać tak samo innych dźwigni, innych duszek, no bo wiadomo, to już jest G, także urozmaicona walka. Mi się wydaje, że ty i Piotr Kasprzak bardzo dobre brazylijskie jiu-jitsu, można powiedzieć, najlepsze w Polsce macie. Także to było świetne zestawienie na KSW Epic 2.
No taka walka na pewno w kimonie na pewno jest inna niż bez. Tam jest no, masę różnych technik, możliwości, których można wykorzystać. Oczywiście no, na co dzień tego się nie robi, więc to też musiałbym troszeczkę to porobić. No ale ciekawa formuła.
Marcin, dzisiaj jesteś w roli eksperta. Czy można się spodziewać, że jak nie będziesz walczył na jakichś galach KSW, to będziesz witał częściej w studiu Viaplay, czy może jako komentator na stołku komentatorskim?
To już nie ode mnie zależy, chyba od tego, jak mi pójdzie dzisiaj, czy tam no, jak zdecydują tutaj organizatorzy, ale no, ja jestem otwarty. Dla mnie jest to zawsze fajna okazja, żeby tu być, żeby być bliżej tego wydarzenia, że no, jestem jak najbardziej za.
Ostatnia walka z Raulem Tutarauli nie poszła po twojej myśli? Już wszystko przeanalizowane, wiesz, jakie błędy zostały popełnione i wiesz, co byś na przykład, gdyby był rewanż, mógłbyś zrobić lepiej, żeby to zwycięstwo przechyliło się na twoją korzyść.
No ja myślę, że jakbym walczył tą samą, zaraz po walce szedłbym do szatni, trener by mi dał takiego mocnego liścia w twarz, by powiedział: kurde Marcin, co ty robisz? Walcz tak jak powinieneś, tak jak normalnie powinieneś walczyć. To myślę, żebym wyszedł do walki, już całkowicie inaczej by to wyglądało i ta walka byłaby wygrana. Więc tutaj no, nie były jakieś błędy tak techniczne, tutaj było typowo błędy taktyczne, ale to nawet nie taktyczne, takie, że taktyka była gdzieś źle ułożona, tylko po prostu, no tak jak już mówiłem, to po walce włączyło mi się jakieś takie no, walczenie z pleców, walczenie na siłę, podążanie do tych technik kończących. No wiadomo, że no, to jednak jest tak, że no, te techniki kończące, zwłaszcza na nogi, no jak ktoś blokuje, ale no nie ukrywajmy, że jak ktoś walczy ze mną, no to już wie, że do tego idę i I zawodnicy nawet jak nie są jacyś dobrzy w parterze, w nich na nogi, no to generalnie jeden temat, no to jest i to jeszcze same obrony, dość szybko można to załapać, więc to tutaj dla mnie jest to oczywiste, że właśnie, że no jak próbuję, widzę, że ktoś blokuje, no to trzeba iść do czegoś innego, a tutaj no zafiksowałem się, ale to jest to taka nauczka na przyszłość, pierwsze koty za płoty, to już się nie powtórzy i no myślę, że gdyby nie to, no to ta walka była spokojnie do wygrania, no ale to już historia.
Jeszcze może wasze drogi twojej Raula się zetną w klatce KSW, ale czy ty już wiesz coś o najbliższej swojej walce, czy znasz jakiś termin, czy już coś wiadomo, jakiś przeciwnik?
Nie, jeszcze nie wiadomo. Ja generalnie zaraz po walce od razu zadzwoniłem do KSW i powiedziałem, że chcę walczyć jak najszybciej. Chciałem walczyć w styczniu czy nawet w lutym, żeby po prostu jak najszybciej pokazać, że to faktycznie był wypadek przy pracy. No niestety już mieli wszystko pobukowane i nie znaleźli takiego, znaczy no nie znaleźli, czy może no nie mieli miejsca. No wiadomo, że podejrzewam, że na taką walkę musieliby mieć troszkę więcej czasu, żeby to rozpromować. Nie chcą pewnie mnie tak gdzieś wrzucać na zastępstwo, na taki short notice. No ale byłem chętny, chciałem tak zawalczyć, no ale finalnie myślę, że skończy się to jakoś kwiecień, maj, może czerwiec, że wrócę do klatki.
W maju wiemy, że ma być bardzo duża gala, prawdopodobnie chyba na Pomorzu, z tego co tam pogłoski mówią, ale jest i też ta Francja, także no ty jesteś za granicą też bardzo rozpoznawalnym zawodnikiem, praktycznie całe życie swoje walczyłeś za oceanem, może akurat tamten kierunek, na gali w Paryżu z jakimś Francuzem, twój pojedynek wzbudzałby duże emocje.
Słyszałem taką <laughs> opinię, ja trochę się z tego śmieję, ale że KSW ma problem z zawodnikami na Francję, bo tam są testy antydopingowe. <laughs> I nie wiem, czy faktycznie tam są, no, podobno tam są. No ja z tym nie mam problemu, więc jak ktoś wypadnie z powodu tego, że jednak stwierdzi, że kurczę, no nie jest to dobre miejsce dla niego do walki, no to ja mogę w każdej chwili wskoczyć na taką walkę. Więc no myślę, że ten kwiecień, maj, czerwiec, no to jest jeszcze na tyle, znaczy może to jest na tyle dla mnie taki odpowiedni termin, że będę przygotowany, no nieważne właśnie, czy to będzie w kwietniu, czy w czerwcu, no już będę gotowy.
Słuchaj, jesteśmy przy testach antydopingowych. Czy chciałbyś, żeby w Polsce Polada po prostu wzięła pod rękę swoje wszystkie organizacje, no może nawet nie wszystkie, bo jeśli chodzi o te lokalne, ale na przykład te duże jak KSW, FEN czy Babilon, żeby zawodnicy byli sprawdzani i żeby to było tak jak po prostu na wzornictwo UFC.
Tak, ja bym chciałbym, żeby tak było. No wiem, że to jest bardzo trudne do zrobienia, bardzo drogie. I nie wiem, czy KSW może się na to zdecydować, no bo tak naprawdę to jest, to się tak mówi, że w KSW nie ma testów, w KSW nie ma testów, ale tak naprawdę porządne testy antydopingowe są tylko w UFC, w tych innych wszystkich organizacjach to jakieś tam testy są, ale tak naprawdę podejrzewam, że jak ktoś w jakimśkolwiek stopniu się na tym zna, to wie, jak to obejść. Więc chciałbym, żeby były te testy takie porządne.
Z jednej strony dlatego, że wiem, że jest część zawodników, którzy faktycznie coś stosują, ale z drugiej strony też dlatego, że wiem, że są też zawodnicy, którzy nic nie stosują, ale powszechnie są oskarżani o to, że coś biorą. I znam na pewno paru takich zawodników, no w tym jestem też ja, który jakby no nigdy nic nie brałem, nigdy nie stosowałem, a teraz no wiem, że gdzieś tam przyjdę, będę miał następną walkę wygram, no to na pewno będą takie głosy, że a pierwszą przegrał, no bo przyszedł po PFL-u, jeszcze nie wiedział, że trzeba koksować, a teraz zaczął koksować i wygrał w KSW. Tak nie jest. Tak nie jest i tak jak mówię, no znam kilku zawodników, którzy wiem, że na 100% nic nie biorą, walczą w tym KSW, świetnie sobie radzą i wtedy by jakby te oskarżenia też z nich zeszły.
Mamy Mariana Ziółkowskiego, który od lat już walczy z tym dopingiem w sporcie w MMA i był mistrzem KSW. No, można powiedzieć, że formalnie tego pasa nie stracił w walce, tylko musiał go, no oddał go ze względu na to, że tam z Paradasem wtedy do tej walki 2 czy 3 razy nie doszło ze względu na kontuzję Mariana. Także mówię, no tutaj jeśli chodzi o te testy antydopingowe, to trzeba tu przekazać też młodym sportowcom, że nie warto brać niczego, można samemu dojść na wysokie cele, tak jak ty, Bellator, walka o mistrzostwo. Walczyłeś wtedy, tak? Dokładnie, tak.
Tak, walczyłem o pas, wygrałem turniej Bellatora, walczyłem o pas, walczyłem no, w największych organizacjach na świecie, nic nie biorąc żadnych niedozwolonych środków.
UFC, PFL.
I naprawdę to się da, więc to jakby to i to ze strony zawodnika, no to faktycznie no to jest często taka droga na skróty, a ze strony fana to często też jest takie usprawiedliwianie siebie, mówienie, że kurczę, ja chodzę raz w tygodniu na siłownię, ten wygląda tak dobrze, no to no on na pewno coś bierze. To jest takie usprawiedliwianie troszeczkę tego, że ktoś nie widzi, ile ci zawodnicy, ile ci zawodnicy, którzy nie biorą, ile czasu spędzamy na macie, w klubie, na siłowni, tak, dokładnie.
Dieta, wyrzeczenia.
I dla nich to jest takie proste, że mówią, kurczę, przecież ja też trenuję 5 razy w tygodniu, kurczę, ja nie wyglądam tak jak on, to on na pewno coś bierze, a to no, wcale tak nie działa.
Dokładnie, tu wszystko jest wyrzeczenia, dieta, treningi, no i wiele innych aspektów wchodzi. Jesteś przy gali KSW.
Więc jakby KSW faktycznie włączyło te testy takie porządne, takie jak ma UFC, to wtedy to no, ci zawodnicy nie byliby obciążeni tym.
Ogólnie jak na przykład ty byłeś w UFC, to jak wyglądało to testowanie? Bo tam jest nieraz tak, że 6 rano wpada ci po prostu agencja antydopingowa, ściągają ci krew, bynajmniej wiem, jak czytałem tam po innych zawodnikach.
No tak, no tam jest tak, że trzeba prowadzić taki kalendarz, trzeba pisać, gdzie się jest, w jakim miejscu. Ja kiedyś pojechałem na sparingi, mieszkałem wtedy w Poznaniu, pojechałem na sparingi do Łodzi, no i zapomniałem wpisać, że jadę na te sparingi. Miałem po prostu, bo tam wiadomo, że ustawia się, że normalnie jestem załóżmy w Poznaniu. No i jechałem na te sparingi gdzieś tam jeden dzień, zapomniałem tego napisać. Wyjechałem gdzieś tam, już byłem na A2 w drodze do Łodzi i nagle dostaję telefon, że są u mnie w domu i mnie nie ma. To wtedy, kurde, szybko nawrotka i wracam, no bo jak tam się w jakimś określonym czasie Jakbym się nie stawił, no to by było, że po prostu jest test oblany, więc no, musiałem szybko zawrócić i wracać na testy antydopingowe.
No to też taka ciekawa historia, kurczę.
Trzeba pilnować tego faktycznie, żeby dawać. Jakbym dał, że jadę do Łodzi, to albo mnie złapali w Łodzi, albo by przyszli innego dnia, więc generalnie trzeba pilnować tego kalendarza.
No ja pamiętam właśnie też sytuacja taka była z Joelem Romero, kiedy to wygrał jakieś tam kolosalne pieniądze od firmy, która dawała mu suplementy i faktycznie tam wyszło, że niby te suplementy były zanieczyszczone czymś. Z czego tam Joel Romero chyba też był na pół roku czy na rok w ogóle wyeliminowany z walk.
No takie rzeczy też się zdarzają, no ale chyba to są chyba wyjątkowe sytuacje. Tak wydaje mi się, że to są rzadkie sytuacje i to pewnie bardziej przy ludziach takich, którzy, przy zawodnikach takich, którzy biorą jakieś suplementy, takie przedtreningówki jakieś mocno zmieszane, takie, gdzie tam jest pełno tej chemii. Ja raczej jak już biorę jakieś suplementy, no to kreatynę, białko, Tak, podstawy takie, gdzie tam no raczej ciężko by było coś takiego niedozwolonego upchnąć.
Podstawy takie. Marcin, jesteśmy przy KSW Epic. Pytanie najważniejsze. Mamed Khalidov czy Tomasz Adamek? Wiadomo, sercem za Mamedem na pewno, no bo trenujesz MMA, jesteś sportowcem MMA, ale jak ty to widzisz jako taki kibic po prostu nie patrzący zero-jedynkowo czy na MMA, czy na boks, tylko na samą tą walkę?
No, jestem sercem za Mamedem, ale wydaje mi się, że wygra Adamek, ale też z drugiej strony wydaje mi się, że to nie będzie taka dominacja Adamka, że to nie będzie, że kurczę, faktycznie bokser to zniszczy Mameda i Mamed nie będzie miał w ogóle podjazdu. Myślę, że Mamed będzie szybszy, będzie skakał, trzymał dystansik, punktował, ale no mimo wszystko, że Adamek będzie wywierał presję i gdzieś tam w ostatecznym rozrachunku to on wygra.
Czy nie uważasz, że klatka może być problemem dla Tomasza Adamka, bo jednak w klatce czy w ringu walczy się zupełnie inaczej?
Znaczy myślę, że to będzie ułatwienie właśnie dla Mameda, że on będzie mógł sobie bardziej skakać, uciekać, trzymać dystans i to tak rozgrywać, ale i tak summa summarum myślę, że tą taką nieustanną presją Tomasz Adamek jednak wywalczy sobie to zwycięstwo decyzją.
Bo ogólnie ta walka jest w rękawicach dziesiątkach czy ósemkach. Jak tutaj się dogadali panowie, wiesz może?
A to nie mam pojęcia, czy w ósemkach gdzieś. Wiem, że w rękawicach bokserskich, ale dokładniej grubości tych rękawic to nie znam.
Rozumiem. Marcin, bardzo dziękuję Ci za tę sympatyczną rozmowę. Cóż, trzymamy kciuki, no i obyś w tej Francji zawalczył, bo też chcemy się tam wybrać, także miło było Ci pokibicować tam na żywo.
Dziękuję wam bardzo. Dziękuję wszystkim, którzy pomimo tej ostatniej walki dalej mnie wspierają. No i oglądajcie moją następną walkę, zobaczycie, że teraz już będzie tylko lepiej.
Ten chłopak sięgnie po pas, mówię Wam. Dzięki.
Dzięki.
Dzięki wielkie, Marcin. Zadbaj o bezpieczeństwo i komfort swojego domu, mieszkania i firmy z marką Pafi Porta, częścią PPHU Składy Budowlane Paciorek www.pafiportadrzwi.pl i przekonaj się, jak łatwo można połączyć bezpieczeństwo z pięknem. Pafi Porta.